Cześć, z tej strony Saddam Słupsk. Dzisiaj taka dogryweczka, bo widziałem, że wczoraj żeście pisali masowo komentarze, więc postanowiłem dać szansę tym, których nie zdążyłem wczoraj polecić. Oczywiście, jeżeli się pojawią. No jako, że na początku pewnie nikogo nie ma, to postaram się wam jakieś informacje przedstawić. Teraz tak, jakieś plany. Planuję za tydzień wrzucić niedzielne polecanie widzów. Dzisiaj nie. Dzisiaj nie, z tego względu, że wczoraj był live, no i nie chciałbym na tym głównym koncie sobie spamować za bardzo. Póki co ja myślę, że tak dwa, trzy filmiki tygodniowo to jest tak optymalnie. Wystarczy. Dobra, co tam dalej? Także to za tydzień. Dwa odcinki się pojawią, prawdopodobnie zawieszę tą działalność z polecaniem kanałów, niedzielnym polecaniem kanałów moich widzów, czyli takie osobne filmiki poświęcone naprawdę wybitnym kanałom. Dlaczego zawieszę? Dlatego, że po pierwsze mało kto to ogląda, więc myślę, że póki co to nie ma sensu, a po drugie no, trzeba jednak na to trochę czasu poświęcać, jeżeli chodzi o przeglądanie kanałów, bo a poza tym no, jeszcze taka sprawa jest, że ludzie często piszą, że weź poleć mój kanał w niedzielnym polecaniu, czy coś takiego. Za dużo osób to wymaga. Każdy by chciał być polecany, a tych kanałów takich lepszych, jeszcze lepszych jest całkiem sporo. Więc za dużo osób to chce. No dobra, to tyle informacyjnie. Co my tu mamy? Są tu komentarze jakieś. O, już ktoś się pojawił, dobra, spoko. Także będzie zawieszenie niedzielnego polecania kanałów moich widzów. Ale jeżeli chodzi o polecanie wbijających osób, to zobaczymy, jak to będzie, ponieważ to jest troszeczkę inna kwestia. No, odświeży się to łaskawie, czy nie? Dobra. No, wyciszy się? Ale mnie to irytuje, kurde. Zlagowane. Chris. Pochmurny kwiecień. O właśnie, ty wiem, że byłeś na tym live'ie. Kazik i Splitter. Dobra. Wszyscy? Cztery, wszyscy. Otworzy się to łaskawie, czy będzie mi się teraz ładowało pół dnia? Dobra, coś tu się odpala.
Trach, trach, trach. W ogóle ciekawej rzeczy się ostatnio dowiedziałem, że ponoć polecanie wbijających osób robił jako pierwszy JJ. <laughs> Dobrze wiedzieć, ponieważ ja nigdy nie widziałem czegoś takiego na jego kanale. Swoją drogą ja praktycznie JJ-a nie oglądałem. Jak już to tylko urywki. Po prostu wiem, że taki gościu sobie istniał. Wiem, jaki głos miał, mniej więcej jak wyglądał, że się kontaktował z widzami, że fajnie robił live'y, no i to tyle. I że grał w Minecrafta i inne gry na Steamie, dobra. No i że porzucił YouTube'a, spoko. To tak ogólniki, ale szczegóły, no to nie za bardzo. A no i że był pionierem nagrywania. Dobra, tak, kto chciał być polecany? Polecany chciał być ChrisGPL. I co mamy? Live będzie trwał mniej więcej 2-2,5 godziny, nie chciałbym za długo go przeciągać, więc do 16, 16:30 max i po 16:30 kończymy. Żeby nie tracić waszego czasu i mojego za dużo. Zobaczymy najnowszy filmik Chris z GPL. Co ty tu masz? Ja byłem chyba na twoim kanale wczoraj, coś kojarzę.
No i cześć, siemaneczko.
A no właśnie.
Bardzo serdecznie.
Na razie jeszcze nie odpisywałem na wiadomości, ponieważ za długo znowu balowałem <laughs> do nocy. Do piątej czy tam do czwartej. Do czwartej.
Tam są skrzynki poukładane, położone.
A może i piątej. Dobra, aha.
Spawnery.
Stój mi, stój, zatrzymaj się. No, tak mnie wkurza to, kurde, czemu to tak laguje? Nie wiem, dlatego muszę kompa koniecznie zmienić. O wiele przyjemniej by mi się prowadziło te live'y. A no proszę bardzo, czyli uzupełniłeś opis. No i zasłużony like. Czyli to jest bardzo fajnie, że żeś wypisał tak jak informowałem. Dzięki temu ludzie, którzy nie będą mieli czasu obejrzeć 7-minutowego filmiku, to poczytają sobie opis i będą wiedzieli, co jest. O ile łaskawie będą potrafili rozwinąć opis, a mam nadzieję, że jakichś większych trudności im to nie sprawi. Jak wiadomo, dużo osób jest leniwych. Dobra, czyli to jest to. Spoko, żeś to uzupełnił. Co jeszcze? Ogólnie dobrze by było, gdybyś na przykład robiąc takie filmiki prezentował po prostu ten w Minecrafcie bezpośrednio, co to jest i jak to wygląda. I wtedy omawiał. I przez 6 minut, czy tam nawet krócej, omawiał właśnie dokładnie co jest. Opisywał gdzieś tam w adnotacjach albo po prostu w filmiku. Najlepiej, najprościej w adnotacjach.
Albo w opisie po prostu napisać ta i ta minuta, sekunda to, ta i ta to. Albo w adnotacji, że to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Jest wtedy bardzo przejrzyste. A jeżeli byś mówił z odnośnikami, sekundami, dokładnymi minutami umieścił, to już by było pro. Dobra. Także to tyle. Jeszcze wejdę na jeden filmik, może jakiś taki starszy trochę. Hardcore. No zobaczmy tego hardcora. I lecimy dalej. No co jest z tym? <clears throat> Dobra, mi to będzie cięło, nie wiem dlaczego to się dzieje, reklamy chyba ładuje i... Tak, ogólnie spoko, tutaj fajne takie zaciemnienie obrazu. Efekty, masz dobre, ciekawe tło. Aczkolwiek z czasem mam nadzieję, że je zmienisz na jeszcze lepsze. <laughs> Widzę, że nie subskrybowałem ciebie, to już to zmieniam. No i spadam na kolejny kanał. Polecam tego użytkownika. Boże, co się dzieje? Czemu on tak laguje? Aż muszę sprawdzić coś. Po prostu niemożliwe. Co mi tak laguje? Dobra, mniejsza to niby nic. Ale coś jednak laguje. Odświeżysz? Przypominam nazwę użytkownika ChrisGPL. Zapraszam, polecam, wbijajcie na jego kanał, subskrybujcie. Powoli zbliża się do 500 subskrypcji i 35 tysięcy wyświetleń filmów. Gratuluję i życzę nie zaprzestania na tylu subskrypcjach, tylko rozwijaniu kanału. To tyle. ChrisGPL. Zapraszam, polecam, wbijajcie. Kolejna osoba, która też chciała być polecona, to Pochmurny Kwiecień. Właśnie. A, bo ciebie chyba pod koniec polecam, z tego co kojarzę. Wrzuciłem sobie no, na pasek, więc miałem obejrzeć. Dobra. Dota dwójka do wygrania, no to zajrzymy tylko na ten konkurs i może przejdę dalej, ponieważ no właśnie się zaczynają komentarze powoli zbierać, więc będę starał się szybciej polecać te wasze kanały. Niemniej jednak już teraz wbijajcie na kanał użytkownika Pochmurny Kwiecień ze względu na tą grę. Ona kosztuje na Steamie 20 euro, więc myślę, że warto. Tyle co gift code do Minecrafta. 85 zł mniej więcej. Myślę, że warto.
Trzeba opis przeczytać, ponieważ w filmiku nic nie jest wyjaśnione. Poza tym, że konkurs. Konkurs wygra 5 kluczy Dota 2. Żeby wygrać, trzeba być moim widzem, dać łapkę w górę i napisać jakiś komentarz. No dobra, to napiszemy jakiś komentarz i chciałbym wygrać tą grę. Jakiś komentarz. Oj, czemu przez rzecz z kropką? Przydałaby mi się ta gra. <laughs> Spoko. Ja biorę udział dla fanu, ponieważ zdarza się czasami, że się wygrywa i to jest po prostu totalne zaskoczenie. Tak dwa konkursy niechcący wygrałem. No, także Dota 2 by się przydała. Dota, dobrze mówię? Nie, to nie była Dota 2, sorry, pomyłka. To nie była Dota 2, tylko Metro. O. Metro kosztuje 20 euro, to mi się popierdzieliło. Ale mniejsza o to. Dota 2 chyba była gdzieś tam kiedyś dołączana za darmo, a Metro 2033 dodawano, znaczy można było za darmo dostać, jak się tam na Facebooku zarejestrowałem. Ja niestety nie mam Facebooka, więc nie dostałem. A szkoda. Dobra, to tyle. Także to jest kanał użytkownika Pochmurny Kwiecień. Zapraszam na jego kanał, na jego konkurs, do wzięcia udziału w jego konkursie. Pamiętajcie, że w zasadzie nic nie macie do stracenia, a tej osobie przynajmniej w jakimś tam stopniu pozwolicie rozwinąć kanał. Nie negujcie ludzi za to, że robią konkursy, takie jest moje zdanie. Warto dać każdemu szansę, a widzę, że content jest ciekawy i właśnie chciałem go przesłać sobie po live'ie. Po live'ie niestety nie miałem za bardzo chęci już, tak? Ale dzisiaj będę sprawdzał, odpowiadał na PW, więc będę rozwiązywał tę sytuację. Nadrabiał zaległości dzisiaj, jutro. Także spokojnie. Póki co jeszcze mam wolne. Także jeszcze raz zapraszam na kanał użytkownika Pochmurny Kwiecień. Wbijajcie. Prawie 60 subskrypcji, 1400 wyświetleń filmów i konkurs to jest do wygrania Dota 2. Zapraszam, polecam Pochmurny Kwiecień. Bez polskich znaków oczywiście. Pisane. Dobra, następna osoba to Kazik98. Młoda osoba, jak widzicie sami. No może nie Sitoroxa, zobaczymy tę informację, jak żeś zrobił. Posłucham mniej więcej głosu i zobaczymy jakość filmiku. Full HD. Nie wiem, czemu mi to zupełnie laguje.
Jest nagrywany w Full HD, niemniej jednak trzeba byłoby dokładnie sprawdzić, czy to jest tylko wyrenderowane, czy to jest naprawdę Full HD. Ja niestety teraz nie mam za bardzo okazji ze względu na sprzęt taki, a nie inny. Więc jeżeli chcecie zobaczyć ten kanał, to wbijajcie, ja was zapraszam. Kazik98. No i to tyle. Zbliża się powoli do 100 subskrypcji, gratuluję. I do prawie 2000 wyświetleń filmów. Spoko. Także to tyle. Jeszcze raz zapraszam na ten kanał Kazik98. Polecam. Następna osoba to Splitter 131. Co my mamy u Splittera? Splittera już polecałem, więc zobaczymy tego Black Opsa i też lecimy wtedy z kolejnymi komentarzami. Największa bolączka live'ów to są lagi. Lagi, które wynikają z tego, że mam troszeczkę za słaby procesor. O tam 200 chyba MHz z tego, co sprawdzałem. Ale dziwne, bo na Twitchu nie miałem lagów. Chyba. Dobra, miesza to. Także grafika jest, znaczy ten grafika. Jakość jest spoko. Aha, no jeszcze znany program. Także to tyle. To jest kanał użytkownika Splitter 131. Ponad 200 subskrypcji. Ponad 7,5 tysiąca wyświetleń filmów. Filmów trochę jest. Różnorodnych, jak sami widzicie. Jest to nawet karaoke. Jest Minecraft. Far Cry. A w sumie Minecraft to tu się trafił przypadkowo chyba z tego, co patrzę, bo tutaj też kolejny jakiś przypadkowy. Tak widzę Hitman. Hitman. Co ja mówię, czemu Hitman? Hitman? Nie, zaraz. Czemu tak głupio mi się kojarzy? Hitman, dobra, nieważne. Co jeszcze mamy? Call of Duty Black Ops, Happy Wheels. Także macie różnorodny content do wyboru. I jeżeli chcecie dowiedzieć się dokładnie, co jest na tym kanale, to zapraszam. Nawet live robił z polecaniem, także tym bardziej polecam. Splitter 131, wbijajcie, ponad 200 subskrypcji i 7,5 tysiąca wyświetleń filmów przekroczonych, w sumie to 7600. Splitter 131. Dobra, lecimy dalej. Kazik Piciek, Vantex, Mati, I zatrzymamy się na tym na razie. Mam wrażenie, że na Firefoxie mi lepiej chodziło to. I mimo, że tam miałem kilka zakładek pootwieranych, chociaż one w sumie nie były załadowane. Nie wiem, dlaczego tak jest. Dobra, nieważne. Nie jestem w stanie nic zrobić. Wcześniej mi lepiej tutaj chodził, teraz coś jakiś zlagowany jestem. Chrome. To jest kanał użytkownika Piciek Yty, no to zobaczymy. 20 subskrypcji. Prawie. Szukamy radia. Let's Play Portal. Drugi odcinek, czy... Portal, fajna gra. Jak zmienię sprzęt, to spodziewajcie się właśnie takich serii. Na pewno będzie Portal, na pewno będzie Left 4 Dead. Także będzie mnóstwo fajnych gierek z czasem. Na pewno będzie Bunch of Heroes, ta, która jest do wygrania u mnie. I spodziewajcie się też, że będę robił tego typu przedsięwzięcia, że będę grał w jakąś grę i będzie ona do wygrania. Albo w sumie na przykład, nie wiem, zrobię let's playa z dwóch, trzech gier i wtedy te dwie, trzy gry będą do wygrania w jakimś konkursie. Także będzie ciekawie, ale to kwestia po prostu rozwoju kanału. No i też zmiany sprzętu, bo niestety ten się obecnie nie nadaje do takich rzeczy. Do nagrywania Minecrafta się nadaje, ale głos musiałem osobno podkładać, to jest dla mnie kłopotliwe. Ale zresztą wiecie, no, Minecrafta to trzeba z głową nagrywać, a nie tak bezsensownie tłuc. Dobra, to tyle. To jest kanał użytkownika Piciek Yty. Zapraszam, polecam, zobaczcie. Zróżnicowany content, też mi się bardzo podoba. Let's Play Mario, czy Mario Portal. To jest fajne. To grał chyba SKK, jeżeli dobrze kojarzę. Niemniej jednak zobaczcie, jak to wyglądało w wykonaniu użytkownika Piciek Yty. Myślę, że warto, tym bardziej, że właśnie ma porządek w zakładkach. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Też tutaj akurat nie zmieniłeś, ale to może też o to chodziło. Także jeżeli Was interesuje ten kanał, to wbijajcie już teraz. Jeżeli chcecie, to oczywiście subskrybujcie. Piciek Yty. Zapraszam, polecam.
Następna osoba mająca prawie 30 widzów to osoba, którą wczoraj polecałem, Vantex Play, pisane razem. No i też sprawdzimy najnowszy filmik i przejdziemy do kolejnego użytkownika, ponieważ już czuję, że się zbierają komentarze, a ja mam kilka już zaległych, więc nie mogę za dużo robić sobie przerw. No, nawet nie można przyspieszyć, bo tak laguje. Boże, zatrzymaj to. Jaka jest jakość? HD. Kurde, jak mi tak będzie lagowało, to ja chyba nie będę robił live'ów na tym kanale, bo to jest żenada. Albo będę robił na Firefoxie tylko i wyłącznie. Będę musiał się po prostu przelogowywać, bo to jest bez sensu. No, za mocno laguje. Dobra, jest komentarz głosowy. To tyle. No to wbijecie na kanał użytkownika VantexPlay, jeżeli chcecie zobaczyć dokładniej, co jest, co się znajduje tutaj, jaki ma głos, jaki komentarz głosowy stosuje, jak komentuje dokładnie, w jaki sposób to wygląda. Prawie 30 widzów, ponad 300 wyświetleń filmów. Z tego co widzę, to 8 filmów na obecną chwilę. Vantex Play pisane przez V. Vantex Play razem pisane przez V X. Także jeszcze raz polecam, zapraszam Vantex Play. Następna osoba to Mati97 Ize. Sprint parkour. Tła jakieś tutaj widzę. Aha, z miniaturami. No dobra. Tylko nie wiem, czy dobry pomysł to ustawianie miniatur innych na właśnie takie tło dla kogoś, bo wtedy jeżeli jest ten napis, to przynajmniej widać, że jest to inne, a tak się wydaje wszystko na jedno kopyto zrobione. Co się daje zauważyć? Paski po bokach. Nie wiem jaka jakość, no jakość też nie jest HD, ale mniejsza o to. Akurat w tym filmiku nie widzę tego. Ale pewnie w tych speed artach już było lepiej. Także wbijemy jeszcze szybko na speed arty i lecimy dalej. No niech będzie to najnowsze tło na kanał. I lecimy dalej z komentarzami.
Fajna muzyczka. Masz lajka za muzyczkę. Ciekawe, czy wpisałeś sobie za piosenkę. Nie napisałeś, szkoda, ale to nic, no trudno. Warto pisać, jaką muzykę użyliście, ponieważ wtedy unikniecie spamu pod filmikiem, jaki jest tytuł nutki czy coś takiego. Chyba że chcecie, <laughs> żeby wam spamowali, no to spoko. Także to tyle. To jest kanał użytkownika Mati97Ize, gościu, który robi tła na kanał. Nie tylko. Nie tylko tła, ponieważ bawi się też w Minecrafta, z tego co widzę. Jakieś święta Bożego Narodzenia. No, coś jeszcze ciekawego to jest? Jakiś konkurs był kiedyś tutaj organizowany. Pewnie nieaktualny, ale warto zobaczyć, wbić na ten kanał, zobaczyć, co jest dokładnie. Także to tyle. Polecam, zapraszam. Mati97Ize. 55 prawie subskrypcji, ponad 37 tysięcy wyświetleń filmów. Mati97Ize. Polecam wbijać. Christi. Pochmurny kwiecień. Mi coś ten? O. Poczekajcie, moment, sprawdzę, dlaczego. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O Jezu. To czekajcie. To chwila przerwy. To chwila przerwy. Nie wiem dlaczego, kurde, ale to czekajcie, to w takim razie zrobimy przerwę chwilową.